To jest bimber, który sami pędzimi.
Serio?
Pędzimi, także na dzisiaj na dobry start.
Pędzi mi.
A to jest kiełbasa z dzika.
Tak?
A dzik, co dzika, dzika, dzika?
Rozpakujesz?
No i chciał y, nas poczęstować po prostu, no.
Mm. Kurde, no jeszcze nie, facet mi tak nie proponował.
Ale w moim przypadku to jest kanibalizm, bo to jest moja rodzina, moje dziki, kurwa, moje stado.
Wiedziałem, że będzie dobrze, preparacik wiedzie.
Nie.
No spróbujcie, Marcel.
Ja tylko herbatę dzisiaj.
Ale Marcel przywiózł swoje.
Ale ja tylko herbatę dzisiaj.
Ja nie lubię bimbru.
Nie wiem, jak tam inni, na mnie to nie działa, bo ja na Podlasiu mam nalewki, samogon, bimber, kurwa. Obłoton to. A kiełbasę z dzika już jedną w życiu raz miałam, więcej nie chcę.
Wypiłem, żeby nie było przykro, ale, ale no, bimber nie, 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 bimber nie, bimber nie.
Ja bo jak pierdolną minę, gdy łyknął tego bimbera. Już on zaczął, nie wiem, kurwa, czy on chciał się pożygać, zestrać, kurwa, popłakać, chyba wszystko w jednym.
Ten bimber był bardzo, bardzo mocny. Naprawdę, kurwa, ja nie wiem, gdzie on go pędził.
For me, Polish bimber, nigdy więcej.
Warsaw Shore, nowy sezon. Premierowe odcinki w każdą środę i niedzielę o dwudziestej trzeciej.
Chcecie więcej takich materiałów? To subskrypcja dla M T V Polska, dzwoneczek, łapeczka w górę i lecimy dalej. U, u, u. Aaaa!